Dostałam łyżwy, no bo wszyscy tam walcowali nad kana- na kanale bydgoskim przy dzisiejszym rondzie z Grunwaldzką, Nakielska, Kruszwicka, rondo grunwaldzkie.
Grunwaldzkie.
Tam właśnie w tych okolicach był odkryty kanał, oni tam na łyżwach jeździli w takt muzyki.
Mhm. Mhm.
No i ja dostałam też łyżwy. A w szkole ćwiczeń na seminaryjnej, dzisiaj to jest A T R, tam znaleziono kapsułę czasu z dziewięćset siódmego roku, teraz parę dni temu. Gazeta zapakowana w kapsule czasu przez budowniczych tej, tej wieżyczki u góry. I dostawałam te łyżwy i szłam na to lodowisko, bo szefowa szkoły, pani Karolina Żelkowska, ze swojego osobistego domu wypuszczała wąż, długi taki, na boisko koszykówki. Tam zalewała to wodą. Mrozy były takie, że marzło i tam dzieci mogły ujeżdżać na łyżwach. No jak wracałam z tych łyżew, to mama pytała, gdzieś ty była? Na lodowisku? Tak. A co ty tam robiłaś? No jak to co? Na łyżwach jeździłam. Na łyżwach jeździłaś? A do czego miałaś przypięte te łyżwy? No do butów. Coś podobnego. To dlaczego masz cały brzuch i tyłek mokry? No to właśnie były moje wyczyny sportowe w tej dziedzinie. Na sankach ewentualnie mogłam jeździć. I